Cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was kolejną bitewkę w wykonaniu Natki, tym razem na obiekcie 704. Kiedyś wrzuciłem już, znaczy kiedyś, nie tak dawno, parę tygodni temu, wrzuciłem jej pierwszą M-kę na obiekcie 704. Tym razem bitewka ze streama. Graliśmy sobie, ja ekspiłem RU 251, Natka oczywiście, skoro dziewiątka, no to na obiekcie 704. Bitewka ta trafia na kanał, ponieważ tak zadecydował czat na streamie. Mapa miejska, więc nie ma typowego krzaka, żeby kampić, a jednak też trzeba jakoś sobie radzić tedekiem, zwłaszcza że Natka uwielbia kampić, o czym już mówiłem wielokrotnie. Ja jadę RU w stronę ronda, zobaczyć, czy coś tam dam radę ugrać. Natka przemieszcza się gdzieś w moją stronę i zobaczymy, co tutaj się rozegra, co tutaj będzie. Jak widzimy, jest tam Emil pierwszy, T5 czwórka, więc pojazdy, które no są dość groźne. Emil magazynek, gdzieś tam jeszcze też Eseta. Teraz Batchat wykończył już wrogą T5 czwórkę, prowadzimy 1-0. No i Natka czeka. Niczym pająk na swą ofiarę w pajęczynie. Jest reakcja, przestawiamy się w inną stronę. Ja oczywiście decydując się pojechanie lightem na rondo, no zostałem zablokowany w tym momencie, nie mogę się już ruszyć. Jest jak pancer. Weszło za 812, ładne losowanie, udało się odbić STRV. Pancerz potrafi być trollowy, jeśli chodzi o 704. Oj, teraz piękny strzał w STRV z podpałą i premka szwedzka ginie. Natomiast no ja zostałem zaskoczony strzałem od esetki, przez co już niestety jeden z największych nubów w tej drużynie, czyli RU251, nie żyje przy stanie 2-1, za wiele się nie nagrałem. No i to na barkach Natki spoczywa chociaż przyzwoite zaprezentowanie naszego plutonu, ponieważ ja zawiodłem po całości. Fakt faktem, no nie lubię grać RU ani żadnym lightem na tej mapie, ale to mnie nie usprawiedliwia. No zszedłem jak paś, trzeba powiedzieć to wprost. A Natka musi gdzieś tutaj coś kombinować, straciła troszkę hapsów, 1800 uszkodzeń ma zrobionych.
3 do 4 w tym momencie. Zaczynamy przegrywać. Nie jest to najlepsza sytuacja. Natka ma uszkodzone działo. Nie wiem, czy tego wtedy nie zauważyła. Zestaw naprawczy jest, działo uszkodzone i taki ten strzał wszedł. Ja nie mam pytań. O, teraz uszkodzone krytycznie. Jagoda z burzaka strzeliła i w tym momencie zestaw naprawczy został zużyty, więc tutaj dużo, dużo szczęścia też. Prawdopodobnie tam była rozkojarzona patrzeniem na to, co się dzieje na czacie. Kolejny strzał z biodra w esetę wszedł, esetka się po prostu odbiła, żebym moja 704, jak ja tak gram, tak dingała i tak się zachowywała. No tutaj naprawdę, naprawdę dużo, dużo szczęścia, no ale też, jak to mówią, szczęście sprzyja lepszym. Uszkodzenia trzeba robić, jest 7 do 6. Eseta łapie od artylerii, jest ogłuszona i pytanie, czy teraz ten niemiecki chatek zdecyduje się wyjechać na nas. No, ma nas na strzał, taka jest prawda, jeżeli ma 15. Jesteśmy tutaj też, obok nas jest Emil, no i wyjeżdża Eseta, to udaje się ją trafić, 3800 uszkodzeń. Co zrobi Eseta? Dingnij się? Nie dingnęła się, ale Emil pierwszy ratuje nam teraz skórę. Natomiast wyjeżdża wrogi Emil. Odbija się od nas raz, trafiamy go za 684, a do tego jeszcze uszkodzenia po asyście 413. Mamy 9 do 9, cały czas wyrównana bitwa. Było gorąco, tutaj udało się Natce utrzymać, duża też zasługa dla Emila pierwszego, należą mu się pochwały. No i jedziemy dalej. Nasz Grill 15 ma pewien problem, jest tam T3 czwórka. Niestety no Grill nie ma zbyt dużej ilości hapsów, więc raczej z tą T3 czwórką sobie nie poradzi, jeżeli ktoś mu nie pomoże. Chyba że Arta tam też ewentualnie coś spróbuje go wesprzeć. Natomiast Natka decyduje się jechać w stronę Leoparda PTA. Mamy tutaj trzech przeciwników. Wyjazd. Jest T54 Lightweight, dobicie lufy 10 do 11, trzeci frag. Grill cały czas żyje. Dobra, nieaktualne, bo 212 zdjęła. WZ 132 i IS trzeci to są przeciwnicy. Niestety Emil zdecydował się pojechać w stronę T3 czwórki, przez co no Natka ma tutaj problem, bo prawdopodobnie odda jeszcze jeden strzał i wtedy ten drugi czołg, który tu został, o właśnie, no nie da się dwóch przeciwników trafić jednocześnie. Jeszcze przyjeżdża T57 Heavy, to już prawdopodobnie są ostatnie chwile Natki. Jest IS trzeci, nie trafia, my go wykańczamy, robimy czwartego fraga, 5600 uszkodzeń, przyjeżdża WZ, Ładnie tu ta WZ zakręciła teraz na ręcznym, jeszcze nas staranowała i zrobiła to, co zrobić powinna. Wymanewrowała TDK, który nie jest super mobilna, 704 demonem prędkości nie jest. Na szczęście Lorka wykańcza tego lighta, trafia to jeszcze na naszą asystę. Mamy 13 do 13, z tego co kojarzę, Natka się chyba już tutaj nie przełączyła na... Tak mi się wydaje, że Natka się chyba już nie przełączyła w tej powtórce na drużynowych. Niestety tutaj nie mamy możliwości używania free kamery jak w... O nie, dobra, przełączyła się. Już się bałem, że nie będziemy widzieli, jak ta bitwa dalej się potoczyła. Tutaj Emil pierwszy, który robił dobrą robotę, no, na jego barkach i artylerii jest ta bitwa. Nie ukrywajmy, że jest w gorszej sytuacji. Przeciwnik również ma artę i to z większym splashem. Do tego no jednak T57 Heavy to jest 10. tier, a my jesteśmy tierem 8. Jak kolega Mako poradzi sobie w tej sytuacji? Ano poradzi sobie tak, że arta fantastycznie ratuje mu teraz skórę, wykończyła tą maszynę, jaką jest T57 Heavy, no i zostają dwa pojazdy w naszej drużynie na 212. Teraz trzeba poszukać artylerii. Natka tutaj zadowolona, bo zależało jej na tym oczywiście, żeby bitwa była wygrana. Czat tam dopingował, a ja nie wiem, co robiłem w tym momencie, chyba poszedłem po coś do picia. No i zobaczmy, poszukiwania arty. Należy pamiętać, że teraz jak jesteśmy na ogryzku, to takie dobicie arty wcale nie jest oczywiste. Artylerię szybciej skupiają, mają większego splasha i łatwiej jest im wykańczać ogryzki przy strzałach z biodra. Tutaj nasza Lorka jak gdyby chce się, znaczy Lorka chce się poświęcić, pisze, że I die, you kill him, czyli Lorka jedzie na spota, liczy się z tym, że arta w nią strzeli. W momencie, kiedy wroga 212 odda strzał, to wtedy Emil spokojnie będzie mógł wyjechać i dokończyć robotę. Też jest to jakaś taktyka. Dobrze, że tutaj koledzy się komunikują między sobą na czacie, że trzymają się razem, a nie każdy pojechał w inną stronę. To jest ważne, kiedy jesteśmy w przewadze, kiedy jest sytuacja 2 na 1, to jednak dobrze trzymać się razem, bo kiedy wyjedziemy, to przeciwnik odda jeden strzał, a potem będzie musiał coś zrobić. Lorka wjechała w kapa.
Nie wiem, czy ona będzie z tego kapa chciała wyjechać, czy też nie. No ale dobra, Lorka wjechała w kapa, to jest i ryzykowne, i nieryzykowne, bo z jednej strony wywiera presję na przeciwniku, ale z drugiej strony, no to arta nie musi wracać, żeby próbować dekapować kapa. Wystarczy, że będzie gdzieś tam próbowała strzelać na ślepo, a przypominam, o właśnie, już widzimy pierwszy strzał oddany na ślepo, a przypominam, że arta ma większego splesza. A jak ma większego splesza, no to też łatwiej ma większą szansę, że gdzieś tam na farcie tę bazę zbije. Emil tutaj jedzie bardzo szeroko, nie wiem szczerze mówiąc, czy liczył, że gdzieś tu arta stoi za budynkiem, aczkolwiek prawdopodobnie już byłaby wyświecona. Mamy jeszcze 47 sekund do zakończenia kapa. Na pewno 212 jeszcze odda strzał. Pytanie, trafi czy nie trafi? Emil jednak decyduje się chyba na wjazd w kapa. No i niestety stało się niefajne. Nie wiem, czy wybrała artyleria akurat ten cel, bo gdzieś tutaj był wrak, ale na ślepo 212 zdekapowała Lorkę. No i teraz Emil zajmuje pozycję. Nie ukrywam, że ja gdybym był artylerzystą, to pierwsze właśnie strzał oddawałbym w ten punkt, co teraz stoi Emil, i w ten drugi punkt po drugiej stronie, gdzie są gruzy. To są takie niestety dość oczywiste punkty, tak samo jak to miejsce przy fladze, gdzie stoi Lorka. Aczkolwiek, no wiadomo, no tych strzałów mamy ograniczoną ilość. No ale dobra, 10 sekund, czy Arta jeszcze raz strzeli, czy też nie. Zaraz zobaczymy. Strzeliła, zobaczcie, ogłuszyła, ale ogłuszenie nie zbiło kapa. Wygrywamy, zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę Natka uzyskała kolejną odznakę mistrzowską asa pancernego na tym obiekcie 704. Do tego high caliber. 5695 punktów uszkodzeń, 4 fragi dało 1267 punktów bazowego expa, co wystarczyło jej na kolejną M-kę na 704. Na topowy wynik też przy tym losowaniu na mapie miejskiej, więc tutaj należą się słowa pochwały. A ja dotrzymuję słowa i zgodnie z obietnicą dla czatu na moim streamie powtóreczka trafiła na YouTube. Fajnie, że ktoś za mnie tę bitwę wyciągnął. Dzięki temu więcej expa za wygraną wpadło, no i szybciej można było zbliżyć się do odkrycia Rheinmetall Panzerwagena. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, bo to pomaga w rozwoju kanału, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Tutaj jeszcze warto zobaczyć ostatnią stronę. 10 strzałów oddanych, 9 trafionych, 8 z penetracją. Zablokowane przez pancerz prawie 1500 uszkodzeń, całkiem przyjemna wartość.
Kredytów zarobione prawie 29 tysięcy i expa z kontem premium 2186. To tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.